Dzisiaj opowiem o reakcjach utlenienia i redukcji. To jest bardzo proste, przez skojarzenie. Redukcja, kojarzę redukcja masy ciała, czyli chudnę. Utlenienie, utycie. Musimy ustalić najpierw, jak poszczególne atomy są grube, w jakim stanie są i ten stan ich określa stopień utlenienia. Są pewne reguły, którymi rządzi się stopień utlenienia i o tym opowiem, przechodząc na tablet.
Pierwiastki w stanie wolnym. Mamy dwa rodzaje takich. Albo występują w pojedynczych atomach, typu właśnie takiego, albo występują w dwuatomowych cząsteczkach i mamy siedem. Pierwiastki w stanie wolnym zero. jeden z siedmiu także zero. Pierwsza grupa jeden. Kiedyś pisało się plus jeden i tak należy to właśnie czytać. Grupa druga dwa. Wodór. Jeżeli występuje wodór w związku, to jest jeden, chyba że to będą wodorki pierwszej lub drugiej grupy, czyli związki typu N A H, gdzie wodór będzie stał z tyłu, to będzie miał stopień utlenienia minus jeden. Czyli wodór albo stoi z tyłu, albo stoi z przodu. Fluorowce, jeżeli stoją z tyłu, czyli to są fluorki, chlorki, bromki, jodki, mają minus jeden. Tlen zawsze niemal przyjmuje stopień utlenienia minus dwa, tylko z jednym atomem, z fluorem przyjmuje plus dwa. W nadtlenkach, czyli związkach typu, będzie przyjmował minus jeden. Siarka będzie stała z tyłu, czyli to będą siarczki, minus dwa. Jeżeli mamy jon prosty, na przykład, to stopień utlenienia jest równy ładunkowi tego jonu, czyli dwa, trzy, trzy. Jony złożone, na przykład zasada jest taka, że stopnie utlenienia wszystkich atomów zawartych w tym jonie są równe ładunkowi tego jonu. Siarki nie wiem, bo gdyby była z tyłu, to bym wiedziała, że jest minus dwa, ale ona jest z przodu. Co wiem o tlenie? On jest z tyłu, minus dwa. Mamy jeden razy x, cztery razy minus dwa, równe ładunkowi tego jonu, czyli minus dwa. Rozwiązujemy zwyczajne, proste równanie pierwszego stopnia.
sześć. Stopień utlenienia plus sześć. Fosfor nie wiem, zatem X, ale tlen wiem, minus dwa. jeden razy X, cztery razy minus dwa. To się ma równać ładunkowi tego jonu, czyli minus trzy, minus osiem, pięć. Suma stopni utlenienia jest równa ładunkowi tego jonu. Cząsteczki. Chlor jest z tyłu. Powiedziałam, że jeżeli chlor stoi z tyłu, to będzie przyjmował stopień utlenienia minus jeden. Chlor minus jeden. Wapń jest w drugiej grupie. Druga grupa dwa. Wapń plus dwa. S O trzy. Tlen stoi z tyłu, minus dwa. Siarka nie stoi z tyłu, żeby była minus dwa, ale tego nie wiem, jaka jest. Zatem jest X. Suma wszystkich stopni utlenienia równa się zero. jeden razy X, trzy razy minus dwa i ma się równać zero plus sześć. K dwa C O trzy. Wodór z przodu. Zawsze musisz pamiętać, że może być tylko jeden X. Wodór z przodu, zobacz, wodór z przodu, zatem jeden, czyli jeden. Węgiel nie wiem, ale tlen jest z tyłu. Tlen prawie zawsze właściwie jest na minus dwa. Tutaj minus dwa. Suma stopni utlenienia ma być równa zero. dwa razy jeden, jeden razy x, trzy razy minus dwa.
Teraz już wiesz, jak obliczyć stopień utlenienia dla danego pierwiastka, czy to będzie jon, czy związek chemiczny, czy atom w stanie wolnym, a to przyda nam się do bilansowania równań reakcji redukcji i utlenienia. Wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejny odcinek właśnie o tym tytule.